Siemaneczko widzowie, dzisiaj tak, potestujemy sobie te nowe skrzyneczki. Trzymamy Fear Case, Web Case, Undead Case, takie ala halloweenowe, to niedługo będą kolejne do nas dochodziły. Póki co jeszcze nie ma, może już są, jak to oglądacie, nie wiadomo. A jak to co odcinek C S G O Skins, do wygrania są skiny. Dzisiaj dwa skinki, nowe skinki sobie kupiłem i stwierdziłem, że wam je rozdam. E, ta M K nowa, Wash Me Please i nowa, nowa. E, co trzeba zrobić, żeby wygrać skinki? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście byli z kodem ELzard, bo jak bijecie z kodem ELzard, zobaczcie, ile ludzi w ogóle wygrało. Jeszcze jest pięć skinów aż do zgarnięcia. Za każde wbicie za dziesięć ziko, e, bierzecie udział w jednym z tych konkursów. I tak naprawdę za każde doładowanie za dziesięć minimum ziko możecie wygrać któryś z tych skinów. Więc jak wolicie doładować za dużą kwotę, to lepiej po dziesięć ziko wbijać i może któryś skin uda wam się wygrać. Tutaj Dymek sobie zaorał, e, pan Ozyrys, no trochę tych skinów zostało już wygranych. E, dodatkowo z moim kodzikiem tutaj na start dostaniemy dwa złote i dziesięć groszy za friko. Mnóstwo metod płatności, jakby tego było mało, jeszcze mamy daily case'a, możemy sobie codziennie za darmo kręcić skrzynką.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
E, a my co, przechodzimy do filmu. E, lecimy. dziesięć procent bonusu przy doładowaniu również, nie wiem czy wspomniałem. E, dwadzieścia ziko, e, może to jakieś zróbmy i zróbmy to z tych skrzyn. A nie, dobra, nie zrobimy, bo one są trochę droższe, okej. A już mi odwie-, odjebało, już chciałem z dwustu ziko robić z tych, ale one są trochę droższe, więc dobra, zrobimy inaczej. Zrobimy tak, tak. Nie, zrobimy może, dobra, w sumie walić to. Zróbmy po prostu po trzy te skrzynki z każdej, e, tutaj jakości, taką bitewkę i zobaczmy, jak to nam pójdzie. Cztery osoby. E, zobaczymy, jak te skrzynie ala takie halloweenowe, e, wypalą. Czy wypalą dobrze, czy raczej... O, i tu wbiłem na profil ziomeczka, a nie chciałem. I już mamy od razu full zestaw ludzi i lecimy z tym. Lecimy. U, i fajny kałaszek na start. Powiem wam, że <clears throat> no dobra. To jest dobre rozpoczęcie bitwy. To jest całkiem dobre rozpoczęcie bitwy. Fajnie byłoby to zgarnąć. Tu widzę, że bot z nami póki co rywalizuje. Dwóch ziomeczków z tyłu. No okej, okej. Fajnie by to poleciało dla nas. Ale zobaczymy. To jeszcze dużo skrzynek jest. Ej, te bitwy są naprawdę mocne. Już widzę, te halloweenowe skrzynki są par-, bardzo spoko. Fajnie dropią. Fajnie dropią. Naprawdę. O, cz, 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 Bartolini, Rosso. No lecimy dalej. Ta M, oj, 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 nie no, ten bot chyba z nami, te, z nami też wygra. Też będzie tutaj ciężko. No, chyba znaczy, uuu, czekajcie, zmieniam zdanie. Dobra, jeszcze jest szansa na wygranie. Jeszcze tu jest szansa na winka na spokojnie. Katakumby, no nie, nie, nie. Teraz musi coś polecieć. Musi coś drugiego teraz polecieć, albo...
U, uwaga, możemy to wygrać jeszcze. Ej, mamy to, mamy to o złotówkę i siedemset siedemdziesiąt trzy złote z dwustu czterdziestu. Ej, naprawdę dobra bitwa to była. Dobra, popróbujmy teraz tak skrzynkowo polecieć, czyli najpierw ten Fear Case. E, I widzowie, e, co odcinek, przepraszam, tutaj jest dźwięki w tle, co odcinek e, możecie zgarniać skinki, tak? Co odcinek do zgarnięcia są skinki, więc zapraszam też na inne odcinki z C S G O Skins i ustawcie sobie trade linka na YouTubie, żeby móc potem te skiny oczywiście zgarnąć, tak? Żeby móc sobie skinka zgarnąć i jest super, e, opcja. Jest super opcja, bot Adrian tutaj wraz ze mną, bo też nam fajnie podropiło, e, na prowadzeniu. I zobaczymy, kto wygra. Bot Isamu z tyłu, no i to cieszy, tak? Bot Isamu jest gdzieś w tle, my jesteśmy oczywiście zadowoleni, zadowoleni i to powinno wszystkich cieszyć, że bot Isamu jest w tle, tak? Nie oszukujmy się, nie oszukujmy się. Bot Adrian tutaj póki co jest dla nas zagrożeniem. Dosyć równo lecimy, dosyć równo. czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem. Ostatnia skrzyneczka, ostatnia skrzyneczka. I chyba to mamy, powiem wam. I chyba to mamy na luziku, ej, powiem wam, że te halloweenowe skrzynki mi póki co oddają. Póki co mi to fajnie, e, siada, że tak powiem. E, pyk, pyk, pyk. Dobra, zróbmy sobie tylko webcase'a też. Jeszcze pyk, stóweczkę, cztery skrzyneczki. I zobaczmy, czy ten webcase, może on, e, coś tu jeszcze lepszego będzie miał. Chociaż ja już tak z dzisiejszych bitew jestem zadowolony. To jak nam podropiło dzisiaj już jest super, już nie mogę naprawdę nic wymagać. E, jak patrzymy, wiecie, czasami nie wychodzi, czasami wchodzi, ale dzisiaj fajnie wchodzi, więc ja już sobie na chillu otwieram, nic nie wymagam. Bot Michael wyszedł na ładnie na prowadzenie, sześćdziesiąt dwa Ziko, sześćdziesiąt dwa Zikosze. Okej, my wracamy, P dwieście pięćdziesiąt Muertos. No, dobra, tego to się nie spodziewałem, że dzisiaj będzie takie orando. Dobra, ostatnia skrzynka, to jest jeszcze do powrotu, to jest do powrotu jeszcze. No nie, już tym razem się nie uda nam wrócić, ale i tak, kurczę, ładna bitwa, ładna bitewka. I jeszcze spróbuję tej ostatniej skrzynki halloweenowej, która póki co jest. Może już jest kolejna. I spróbujmy sobie jeszcze tej, zobaczmy, coś tutaj nam, e, z niej poleci dobrego. Może poleci, może nie. E, I samu sobie to dodajmy, Michaela. I dobra, tutaj gość jakiś bił, nie będę na jego profil wchodził już z automatu, bo szybko się klika. Dobra, pierwsze są tutaj rewolwery, tu w ogóle to jakaś kosa jest? O kurczę, aha, to jest i A K X-Ray do wygrania. On nawet dziesięć tysięcy może kosztować ten A K-łach. Ej, to ja nie wiedziałem, że on jest taki drogi ten kałaszek, że nawet do tylu może kosztować. Okej, no to fajnie by było go zgarnąć, ale póki co widzę, że chyba, chyba dla nas, co? Nie dla Isamu. O nie, dla Isamu ta bitwa, nie. No trudno, no trudno, niestety nie udało się ostatniej bitwy zgarnąć, no ale cóż, dobrze dzisiaj było, jest jeszcze evencik, ale on się już kończy też na C S G O Skins, pewnie wejdzie jakiś nowy niedługo, więc co, wbijajcie na stronkę, link będzie w opisie, wspieracie mnie, a jak mnie wspieracie, to mogę rozdać lepsze nagrody. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.